Widzowie, dostałem maila od któregoś z was, na którym pisze: Cześć, hej quafku, cześć quafku, hej, chcesz zarobić PLN? Wbijaj na mój serwer. Serwer ma drugą edycję, jest legit. Co? Ej, to jest dziwne, że ktoś podkreśla, że serwer jest legit. Kasę zarabiasz, kopiąc kamień, czyli jest to serwer MONEY SMP. Są nowe, gigantyczne kilofy. Co? IP to zarób hajs taserfrau.com. Druga edycja? Czy ja nie byłem na takim serwerze? No dobra, widzowie, idę to sprawdzić, bo typek się ma... Dobra, idę to sprawdzić, zapiszę sobie te IP i idziemy sprawdzać to. Okej, widzowie, jesteśmy sobie w Minecrafcie i tutaj jest oczywiście acmc.pl, mój serwer, no oczywiście najlepszy, co nie, więc zapraszam was na każdy tryb na tym serwerze. I dobra, dodajemy sobie serwer i piszemy sobie zarób hajs. Tak to się nazywało chyba, nie? Taserfrau.com. Wszyscy robicie serwery na taserfrau.com, dlaczego? No dobra, okej. Ej, jest ten serwer. Patrzcie, wbijaj zarobić PLN. Tylko u nas wypłata w 24 godziny, co? Czyli jeżeli zarobię trochę kasy, to będę mieć wypłatę w 24 godziny. Jest taka ikonka hajsu na tym serwerze. O kurde, dobra widzowie, wchodzę na ten serwer i uwaga. O kurde, mam jakieś rzeczy, czekaj, Co to jest za serwer? Czekaj, register? Nieważne, la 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 la. I jesteśmy na tym serwerze, widzowie, patrzcie, zrespiliśmy się na takim tronie. Ej, co? Co to jest? Ej, widzowie, co to jest? Pode mną jest w ogóle zarabiaj prawdziwą kasę. Portfel 0 PLN złotych, wypłać pieniądze na DC. Jest podany Discord, widzowie. Był taki odcinek, w którym nie było podanego Discorda. Czy ten serwer wygląda podobnie? Ej, co to jest, widzowie? Tutaj jest napis: idź na PvP, zarabiaj kasę? Co? Nowe craftingi. Wielka łopata. Co? Wielka... To jest crafting? Wielki kilof? Ej, nie gadajcie, że można craftować... Kurde, kurde, dziadu, no właśnie, nie gadajcie, że można craftować jakiś wielki miecz, co? Wielka siekiera i wielka motyga. Motyka chyba, tu coś jest, nie wiem co. Ej, czy tutaj jest na tym serwerze nowe craftingi? Ej, czy to są te ogromne craftingi? Co? Które były napisane? Ej, ja muszę to sprawdzić za chwilę, bez kitu, trzeba iść to sprawdzić, widzowie, czy to jest prawda, nie? Czekaj, dobra, ale przejdźmy sobie tutaj w ogóle, tutaj co jest? Na tym serwerze, o kurde, na tym serwerze możesz zarabiać PLN, kop kamień i zabijaj moby. Ej, zabiłem moby i co? Mam 0 złotych dalej, ej, czekajcie, co tu jest, ej? Co? Co to jest? Czemu tu jest Kizo? To jest raper, widzowie. Spotkanie z Kizo, 1000 złotych, ukośnik Kizo. Dobra, wpiszę to. Nie masz tyle PLN, co? Można kupić spotkanie z Kizo, widzowie, na tym serwerze? Ej, wytyfy? Nowe Lamborghini, 2 miliony 550 tysięcy kup Lambo. Ej, jest Lambo. Nie mam tyle PLN, czyli... A, i można kupić willę na tym serwerze? Nie mam tyle PLN. Ej, czyli tutaj na tym serwerze da się zarabiać i kupować, oprócz tego, że wypłacać, to kupować jakieś rzeczy. Ej, nie. Ej, nie. Co? Ej, naprawdę moja głowa teraz pęka, widzowie. Czekajcie, czy ja dam radę zrobić w ogóle taki jakiś craft?
Au, taki jakiś crafting. Patrzcie, ja mam normalne rzeczy i one są małe, ale czekajcie, czy ja tutaj mogę... Nie, nie mogę tutaj wykopać. A czy mogę wykopać te drewno tutaj? Te drzewo, proszę bardzo. Nie mogę, kurde, dobra, czekajcie, muszę sobie przejść troszkę dalej. Może te drzewo będzie, bo tu jest chyba spawn. O, chyba można, okej. Tylko w ogóle, widzowie, jest noc i... Co? MONEY SMP wydropiłeś? 116 zł mam! Widzicie to pode mną tutaj, o! Naprawdę, ja pierdzielę. Zabił mnie ten... Ja, creeper, widzowie, jest noc. Ty, ale ja już mam 116 zł. O co tutaj chodzi na tym serwerze? Czy ja mogę to Nie, dobra. To znowu wali skamem, nie? To znowu wali skamem. Normalnie, kolejny naprawdę serwer będzie scam, czy co? Dobra, czekajcie, widzowie. Szybko bierz to. Nie no, dobra. Muszę się rozprawić z każdym tutaj mobem, nie? Bo są, widzowie, niestety, ale problemy techniczne, że tak powiem. Dobra. Wykopmy sobie, widzowie, to. Normalnie zarabiamy kasę z tego. O co chodzi? 250 zł. Ej, nie, ten serwer jest jakiś dziwny. Dobra, czekajcie, czy ja mogę sobie zrobić... Czekajcie. Jak wyglądał ten crafting? To było tak. I czekajcie, czy ja mogę sobie zrobić... Ej, nie To zamiast nie, dajemy normalnie tutaj dębowe deski. I czekaj, czy ja mogę zrobić... Coś mam, widzowie, czekaj. I... Mam ogromny kilof! Oh my god! Ej, widzowie, to działa! Co? Ej, to działa! O, jak ja wyglądam? Mam kilof jakiś duży! Wytyfy! Ej, nie, czyli na tym serwerze naprawdę można zarabiać kasę, ale nie tak łatwo, to wydaje się skamem, widzowie. Ej, wejdźcie wy też niedługo i zobaczcie, czy to jest prawda. Czekajcie, ale ja muszę wam pokazać jeszcze jedną rzecz, a mianowicie, czy inne jakieś coś będzie tak jakby, widzowie, duże? Ej, nie, dobra, to jest naprawdę dziwne, nie spotkałem się nigdy z czymś takim. A mieczyk? Uwaga, mam mieczyk i... <gasps> Ej, mam taki duży mieczyk. Ej, jestem ciekawy, czy tym mieczykiem mogę bić na przykład parę, że tak powiem, mobów. Ej, bez kitu, to jest ciekawe, nie? Czekaj, dobra. Zróbmy to, widzowie. Sprawdźmy, czy ja mogę jednym mieczykiem takim dużym bić na przykład parę mobów. Czekaj, czekaj, uwaga, sprawdźmy, czy trzy... Uwaga. Mogę, ej! Ja biję obydwa te moby, widzicie to? <laughs> Ej, dobra, to już się robi mocne, widzowie, ty! Nie, mam 400 złotych, widzowie, a spotkanie z Kizo kosztuje 1000. Dobra, ja chcę to zrobić, widzowie. Ej, wiecie co? Zrobimy tak, że ja w ogóle spróbuję zrobić te rzeczy na przykład kamienne, a potem jakieś z innych surowców. To będzie, wydaje mi się, że mocne. Dobra, nie, to się robi naprawdę powalone, co nie? Widzowie, mam pomysł. Wiecie, co zrobimy, widzowie? Patrzcie, wykopmy, widzowie, trochę drewna i czekajcie, czy ja, jeżeli zrobię na przykład da się zrobić, tak mi się wydaje, że z tego siekierkę, widzowie. Czy da się zrobić? Ej, da się zrobić siekierkę, patrzcie to! Co ja mam na sobie w tym momencie, co? Ej, nie, dobra, czekajcie, a czy ja mogę teraz wykopać sobie to na przykład? Uwaga. What? Da się! W całe drewno, widzicie to? Ej, nie! Patrzcie!
What? Ej, nie, dobra, ten serwer jest naprawdę dziwny. Już mam już prawie 1000 złotych. <laughs> Ej, bez kitu. Czekaj, uwaga, wykopmy to. Pum, dobrze, ej, to się kopie, widzowie. Patrzcie, ile ja mam drewna. Ej, wiecie co? Ja mam pomysł, widzowie. Pójdźmy do kopalni i czekajcie, czy ja mogę sobie zrobić w ogóle kilof, że tak powiem, taki z bruku? Uwaga. Nie, to trzeba chyba mieć ten. Wiecie co? Ja mam pomysł, włączę sobie chyba X-Raya i widzowie, idziemy po diaksy od razu, bo ja nie chcę tego tutaj, wiecie, kombinować, chcę iść od razu po diaksy, co nie? Tak mi się wydaje, że to będzie dobre. Jak to wygląda? Chcę zobaczyć, jak kilof diaksowy kopie, to by było mocne. Dobra, ja lecę na dół, widzowie, i wezmę sobie... Wezmę... Węgiel, proszę, weźmy sobie węgiel i weźmy sobie też, że tak powiem, no idź od razu, no właśnie, węgiel się przyda po drodze, no zaraz, zaraz tutaj wszystko ogarniemy, widzowie, już mam 5 węgla, więc, znaczy żelaza, przepraszam, więc wszystko się uda. Dobra, widzowie, produkcja idzie oczywiście, o, już mam na kilof, mam już prawie, pyk, pyk i uwaga, i zróbmy kilof, widzowie, zobaczymy, czy uda nam się zrobić kilof żelazny, ale uwaga i nie działa, a chyba dałem źle deski, czekaj, i nie działa, ej. Czyli, ej, nie gadajcie, że to trzeba zrobić z bloków, widzowie. Ej, tak sobie pomyślałem, że skoro wykupuję takim właśnie wielkim kilofem normalne żelazo, to znaczy rudę żelaza wykopuje się, to czy diaksy też trzeba będę mógł w sumie? To jest bardzo dobry, w sensie dobra rozkmina, widzowie. Idę na dół i czekajcie, włączę sobie X-raya. I pyk, widzowie, mamy X-raya. Tu jest nielegalne, nie mówcie o tym temu adminowi, bo może mogę dostać bana, że tak powiem. Dobra, tutaj, o, widzowie, tam są jakieś diaksy, nice, dobra. Ciśniemy do diaksów, widzowie, pięknie, patrzcie. Tu wszystko po drodze mamy, woda nawet jest. O kurde, czekaj, czy ja dam radę to wykopać w ogóle? Czekaj, uwaga, i bokiem, pyk, dobra, pyk, ale to wygląda normalnie, kopię na X-rayu na takim wielkim tym. Dobra, to jest chyba cheatowanie, widzowie, takie mega, co nie? Ale w sumie, no co, no to kurde, sorry stary, ale chcę spróbować twojego serwera, czy jest git, czy nie. Czekaj, gdzie to jest? Tam są jakieś diaksy, ale czy tutaj też gdzieś? Czekaj, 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 dobra, idźmy w dół, idźmy w dół po prostu. I czekaj, bo o, tu się buguje, kurde, trochę. O kurczaki! Dobra, nie no, są pode mną, idealnie pode mną są diaksy, widzowie, idealnie pode mną, uwaga. Tu są pode mną i tutaj o są jeszcze diaksy, dobra. To ja sobie to zbiorę oczywiście tym wielkim kilofem i ja pierdzielę, jak to wygląda, nie mogę. Ile mam? 2400 zł, czy ja będę mógł to wypłacić? Chcę zobaczyć, widzowie, i też chcę też kupić te różne rzeczy, które tam są. Więc widzowie, dobra, uwaga i bierzmy pierwsze diaksy i... Uwaga, uwaga, diaksy, diaksy. O! Czy to jest bedrock, czy co, że tak kurde powoli idzie? What? Dobra, diaksy idą normalne! <laughs> Ej, dobra, to jest na serio mocne, czekaj. Uwaga i... Wykopmy to, please. No kurde, nie idzie coś. Co ja się tutaj wkopałem? Dobra, czekaj, pik, okej. A tutaj, uwaga i...
Kop, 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 kop. Ej, nie, bo to jest chyba bedrock, no tak, to jest bedrock, dobra. Czekaj. Wow, wykopałem, pięknie, pięknie, dobra. Dawaj, bierz te diaksy, bierz te diaksy. Gdzie są te diaksy? Tutaj są, na końcu samym. Dobra, uwaga, biorę te diaksy, widzowie. 5 diamentów, dobra, idę ich wykopać trochę więcej. Dobra, widzowie, mam już trochę rzeczy i spróbujemy sobie zrobić na początku kilof, że tak powiem, żelazny. Więc proszę bardzo, dobra. Mam oczywiście bloki i teraz sobie zrobię tak o. Niech to będzie tutaj, tak. I uwaga, czy blok żelaza będzie... Działa! Co jest grane? Patrzcie to, działa to! Ej, a czy to wykopuję bedrocka? Wykopuję bedrocka, ty! Czy tu leci bedrock? Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, dawaj bedrocka. Ej, kopaj to bedrocka! Co? Ej, nie, dobra, to się robi... Ej, czy to nie w ogóle nie kopie jakoś więcej? Patrzcie to kopie normalnie więcej. Co? A bedrock się nie dropi się, ja, ale lipa, widzowie. <laughs> Mogę normalnie tutaj wszystko... Ej, znaczy wykopię? Nie! Co ja żem Nie. Co to jest za... Ej, nie, dobra. Ten serwer jest serio dziwny. Ej, dobra. Dobra, czekajcie, bo ja tam miałem wszystko, widzowie. Uwaga, mam 3500 złotych. Więc widzowie, uwaga, wpiszmy sobie spotkanie z Kizo, czyli kupmy to pod ukośnik Kizo. Więc widzowie, przyciszyłem sobie Minecrafta i uwaga, ukośnik Kizo, kupujemy spotkanie z Kizo za 1000 złotych. Uwaga, i Kizo i... Co? Co to jest? Ja mogę być królem disco! Ej, nie! Co to, widzowie, jest? Ej! Ej, jakiś resource pack mi się wgrał, widzowie. Ja mogę być królem disco, co? Jakie... Co to? Co to jest? Spotkanie z Kizo. Odjęło mi 1000 złotych. Ja mogę być królem... A zobaczymy, jak go zabijemy. Ja mogę być królem disco. Nie, dobra, to jest śmieszne. Pokaż się, stary. Może chcesz jakiegoś deala ze mną. Ale głośne. Dobra, nie no, widzowie, zwijamy. Co to ma być, widzowie? Spawn, nie mogę? Dobra, widzowie, trzeba to wykopać, widzowie. Ja mogę być... Nie, kto to zrobił? Co to jest? Co to ma być? O, wyszliśmy. Ja mogę być królem disco. Dobra, widzowie, utopimy się i... Dobra, widzowie, <laughs> gdy króle, spotkanie z Kizo było mega, widzowie, na serio, nie? A teraz mamy jeszcze do kupienia Lamborghini za 2,5 miliona złotych i własną willę za milion, znaczy 100 milionów. Widzowie, łeb mi pęknie, ja mam to uzbierać? W sensie to jest chyba wykonalne, tylko że trochę do kopania będę miał, nie? Ja pierdzielę, nawet nie, po co ja tu zszedłem? Muszę wejść na górę. Dobra, weźmy kliperze, może zboostuj trochę. Pół! A nie, nie udało mi się, dobra. Ej, tam coś jest! A nie, to jest ten hologram, dobra. Dobra, widzowie, patrzcie na ten dźwięk. Boom! Uwaga! Pum! Ale piękny dźwięk, co jest?
Puu. Dobra, widzowie, mamy już trochę oczywiście diaksów, więc uwaga, weźmy sobie, połóżmy ten stół rzemieślniczy i zróbmy sobie oczywiście tutaj bloki diaksu, starczy, ale sobie kopałem trochę więcej, mam w ogóle 68 tysięcy złotych. Nie, to jest niemożliwe, że ktoś mi to wypłaci, nie ma takiej opcji w ogóle, co nie? Dobra, weźmy sobie to tako i uwaga, zróbmy, czy to działa? Działa! Jest kilof! Czekaj, gdzie ten kilof? Ej! O nie, ej! Miał mi się dodać do EQ, a nie dodał mi się. O kurde, dobrze, że nakopałem tego więcej, ale by był przypał, widzowie, jakbym nie dostał tego. Czekaj, jeszcze raz. Uwaga, mamy to, dobra, 2T i uwaga, kilof i mamy kilof. Uwaga, i kopiemy i pum! Jak to leci? Ej, mam, jak ja szybko zdobywam kasę! Diaks, kilof, diaks, money SMP. Wydropiłeś plus 50 zł, 2000 i 15 tysięcy złotych max. Ej, tym kilofem da się maxa wykopać. Patrzcie, już mam 150, 170 tysięcy. Ej, ile tam kosztowały te rzeczy? Czekaj. Chyba auto kosztowało milion? Ej, dobra, to będzie easy. Ej, to będzie easy. Ej, a mam w ogóle, jestem ciekawy, czy na przykład nederytowy kilof też by tyle kopał, nie? To by było ciekawe, widzowie, co nie? Ej, dobra, jak to wygląda? Uwaga, bum, w dół. O kurde, prawie bym się zabił, ale jednak git. Uwaga, sorry i pyk, dobra. Ej, w dół już się nie kopię, nie będziemy już kopać w dół. Idźmy sobie w górę, bo ten dół to chyba nie jest taki zbytnio, że tak powiem. O, tylko diaksy, no ale w sumie to już mi się nie przyda. Ha, już tamten kilof mi się skończył idealnie, a tutaj proszę bardzo, on jest taki mocny ten kilof, że to jest masakra. Jakby jeszcze zrobić enchanty, masakra, ale na tym nie wiem, chyba nie ma już enchantów, nic nie było napisane, nie? Dobra, mamy już pół miliona, 600 tysięcy. Dobra, kopiemy, po prawo oczywiście to widzicie. Patrzcie, po jednym kliknięciu cały czas praktycznie zdobywamy z 20 tysięcy, nie? Ja, 700, dobra. Idziemy kupić auto, już niewiele brakuje, dobra. Pyk, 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 dobra i zaraz będziemy musieli przejść na spawna, bo nie chcę już dednąć z tymi itemami. Trzeba będzie się wkopać na górę. Dobra, to już kopię na górę. Albo w sumie widzowie, w ogóle budujmy się w górę. Patrzcie, to jest easy. Kopiesz 10 bloków nad siebie i normalnie idziesz w górę. Dobra, za chwilę będziemy na górze. S, S, S. Dobra, jesteśmy już na spawnie, mam 1 HP. Mam nadzieję, znaczy w sumie chciałbym tutaj dednąć, nie? Wiecie, o co chodzi? Dednę tutaj, będę mieć full HP. To by było dobre, ale czekajcie. Kupujemy Lamborghini, nie. 2,5 miliona. O, za chwilę się widzimy. Yeah. Dobra, widzowie, zarobiłem już, mam 3,5 miliona prawie. I widzowie, dobra, kupujemy Lambo. Tak mi się już nie chce tego kopać, że to jest masakra. A willę też bym chciał kupić, ale dobra, zobaczymy, uwaga, Lambo i... Jesteśmy w jakimś miejscu? Skrzynka. Wow, to jest naprawdę Lambo! Co? Co? Jak to? Ej, nie, to jest jakiś resource pack, jakiś texture pack, widzowie, wgrany został na ten serwer. Niemożliwe, że to jest... O, był ten stojak, widzieliście to? Jak to wygląda? Lambo, ej, to jest Lambo? Ej, bez kitu to jest Lamborghini. Ej, nie, ten serwer jest jakiś... Czekaj, czy teraz to...
<laughs> Ej, jak to jedzie w ogóle? O kurde, o kurde, dobra, jak to jedzie w ogóle, masakra! Ty, to jest jak z pluginu jakiegoś uzenciaka, widzowie, na serwerze. Ja cię kręcę, uwaga, rozpędź się. A, jakie to jest śmieszne, nie mogę. Naprawdę mam auto. Był Kizobolam, bo jeszcze willa, widzowie, jestem ciekawy, co to będzie. Ej, uwaga, żeby się nie rozbił tylko. Pół, ej, ale to auto jest szybkie, uuu. Dobra, i 100 milionów jeszcze zostało mi na willę, widzowie. I jeszcze coś wypłacę oczywiście, nie? Ej, ten serwer jest naprawdę potężny, nie? Dobra, ta edycja jest git, ale tylko żeby można było wypłacać tą kasę, nie? Dobra, widzowie, kończymy i za chwilę będziemy mieli 100 milionów. Ostatnie, widzowie, podejścia. Patrzcie to, jak to szybko leci, widzowie. Uwaga i... Jeszcze chwilę i po prawo, patrzcie. Dobra, mamy 100 tysięcy, widzowie, 100 tysięcy. Dobra, widzowie, teraz muszę tylko moim autem wyjechać. Tylko jak to zrobić tutaj? Dobra, wiecie co? Zrobimy to tak o. Pyk, pyk. Pięknie, pięknie, dawaj, dawaj. Dobra, dobra, obracamy się, widzowie. I jak ta łopata wystaje? I jedziemy, widzowie, kupić willę. Uwaga, i willa to jest ukośnik willa, okej. To czyli dosyć proste, dobra. Ukośnik willa, kupujemy willę i... Dobra. Ej, mamy willę. To jest moja willa? To jest moja willa za 100 milionów! I mi usunęło, mam 86 tysięcy złotych. Serio, to jest moja willa? To kupiłem za... O, mięso, mi się przyda. To kupiłem, widzowie, za tego? Za 80... Znaczy za 100 milionów? Co to, widzowie, jest? Ej, nie. <laughs> To serio, widzowie, jest willa. Patrzcie to, tylko nie ma basenu, jakaś taka biedna ta willa. Ja cię kręcę. Dobra, teraz, widzowie, spróbujmy wypłacić chociaż tą kasę u tego typka na Discordzie, nie? KKKW B33 minutes. Dobra, i hashtag jest tutaj chyba 4595. Okej, i za chwilę idziemy do niego napisać, widzowie. Ale czekajcie, zobaczymy, co jest z tyłu w ogóle. O nie, zwijaj creeper. Nie, moja willa! Nie! Dobra, mniejsza, widzowie. Czekajcie, może nie chcę jej niszczyć jakoś tak, a tu coś jest? Nie ma nic, to jest cała willa! Co? 100 milionów to kosztowało? Dobra. I dobra, widzowie, wpisujemy w takim bądź razie to KKKVBB3. No, tutaj tam nazwę, uwaga, wysyłamy zaproszenie do znajomych i... Co? To nie zadziałało. Upewnij się, że wie... Ej, to jest zły nick! Ej, jest po... Ja... Czy to jest scam chyba?